której już Państwu chyba mówiłem na jakiejś konferencji, ale przypomnę, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego w tamtym roku ogłosiło taki konkurs, który nazywa się Klasyka Żywa, który mówi o tym, żeby przywracać polskiej dramaturgii tytuły ważne dla niej, rzadko grane. Czyli żeby trochę odkopywać starocie, no, przywoływać starocie, prawda? Jest w przyszłym roku okrągła rocznica, czyli dwieście pięćdziesiąt, dziękuję za przypomnienie, bo pomyślałem, że sto pięćdziesiąt, a to już dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt lat teatru publicznego, czyli od, te, od Bogusławskiego Teatru dwieście pięćdziesiąt lat liczymy i wychodzi nam dwa tysiące piętnasty rok. I z tego powodu ministerstwo uruchomiło ten program Klasyka Żywa. Myśmy zgłosili wymyślony przez Roberta, czy wyszukany, bo nie wymyślony, wyszukany przez Roberta Urbańskiego, naszego kierownika literackiego, tekst Car Dymitr Joannowicz, kronika dramatyczna Adolfa Nowaczyńskiego, takiego znanego dramaturga z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, e, znanego najbardziej z takiej sztuki, którą może nawet niektórzy z Państwa widzieli w telewizji, z taką wielką kreacją Jana Świderskiego, Wielki Fryderyk. Bardzo taka znana, wielokrotnie powtarzana w teatrze telewizji sztuka, którą właśnie napisał Nowaczyński. Robert odnalazł tego Dymitra Joannowicza, odnalazł sztukę, która była grana raz w tysiąc dziewięćset siódmym roku w teatrze w Krakowie w reżyserii Ludwika Solskiego, wybitnego polskiego aktora i reżysera, i grał on też tą główną rolę, ponieważ Car Dymitr Joannowicz to jest oczywiście Wielka Dymitriada, czyli jedyny moment w, w historii świata i Europy, w którym Polacy zajęli Kreml. tysiąc sześćset, no gdzieś tak, tak, już nie, pierwsza dekada zaryzykuję, żeby już nie, nie ten.
Dziewiąty, dziesiąty.
E, byliśmy właścicielami Moskwy, można powiedzieć, gospodarzami Moskwy przez lat parę. E, nasz e, car Dymitr, nasz mówię, bo to był Polak, rządził jakby Rosją. I to jest właśnie taki tekst, który po pierwsze bardzo fantastycznie obrazuje, fantastycznie i współcześnie w mojej ocenie, obrazuje relacje polsko-rosyjskie, te dzisiejsze, prawda, jest mocno współczesny przez to, prawda, a jednocześnie jest fantastyczny przez to, że on nie pokazuje tego cara jakby w takich, no, tych ceremonialnych historiach, tylko najwięcej, naj, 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 najwięcej świata w tym tekście jest w kulisach i na zapleczu, nie? Czyli tam, gdzie jest najciekawiej, nie? Czyli można powiedzieć, że to jest taki trochę, trochę to jest polityka od kuchni, o, tak bym to nazwał, jakby ryzykując. Pozyskaliśmy na to grant, to też się pochwalimy, w wysokości osiemdziesięciu tysięcy złotych w ramach tego konkursu Klasyka Żywa. E, e, termin realizacji jest do końca sezonu, no i stąd ta premiera kończyć będzie przyszły sezon, czyli będzie w maju dwa tysiące piętnastego.